Chwalmy niewysłowiony, sakrament uwielbiony, który Jezus tu zostawił nam dla obrony. Niech Cię uczci lud wierny, Boże pociech niezmierny. W czasie głodu, moru, wojny, bądź miłosierny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu. Serce Jezusa, Serce Jezusa, przybytku Najwyższego. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico.
Jezu cichy i pokornego serca,
Uczyń serca nasze według serca Twego.
módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry. W sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić. W Twym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu, upadnij na kolana, ludu czcią przejęty. Uwielbiaj swego Pana. Zabrzmijcie z nami nieba, Bóg nasz Niepojęty. W postaci przyszedł chleba.
Módlmy się. Boże, Ty nas odnawiasz przez Najświętszy Sakrament. Niech On napełni nasze serca słodyczą Twej miłości i pomoże dążyć do niewypowiedzianych bogactw Twojego Królestwa przez Chrystusa Pana naszego.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony.
Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu.